Firma Unia przygotowała na tegoroczne targi Agro Show szereg ciekawych nowości dla swoich klientów. Tutaj stoimy przed jedną właśnie ciekawostką, czyli rozrzutnik Tytan pomalowany w bardzo ciekawe grafiki. Ale to jest tylko przedsmak tego, co firma Unia teraz będzie prezentować.
Dokładnie, to jest tylko jeden z elementów. Unia robi show na Agro Show. Malujemy rozrzutnik przez uznanego tutaj twórcy murali. Myślę, że to dosyć ciekawe jest, nawiązuje to do tego, do tej naszej natury, tam gdzie tak naprawdę te maszyny pracują. Widzimy, że cieszy się to bardzo dużym zainteresowaniem. No to jest takich konkretnych nowości, to jest na pewno to, co Unia uruchomiła. Finansowanie fabryczne 102% na 2 lata, czy 106% na 3 lata. Są bardzo dobre warunki i klienci o to pytali i dzisiaj widzimy, że to jest dobry kierunek, no bo jest możliwość zakupu tych maszyn i one się stają dostępne. Wiemy, jak dzisiaj jest w rolnictwie, tak? Jakaś sytuacja, dlatego też tutaj staram się w ten wspomóc naszych klientów. No drugim też ważnym elementem, zaczynamy docelowo wprowadzać jako Unia 5-letnią gwarancję, czy to tutaj mówimy o pługach, czy na ramy nośne maszyn. Na dzień dzisiejszy to jest 5 lat. Docelowo będziemy też po pozostałe grupy produktów rozszerzać. Jesteśmy pewni swoich wyrobów, także możemy też tutaj to powprowadzać.
I tutaj to mówimy o takich, powiedzmy, miękkich nowościach, ale takie konkretne nowości to są dwa siewniki i rozrzutnik obornika.
Dokładnie.
Specjalny, niespotykany jeszcze tutaj.
Jeszcze niespotykany, tak jak tutaj mówiłeś, mamy dwa siewniki nowe. To jest siewnik nabudowany mechaniczny o nowej konstrukcji, z takim cechą newralgiczną to jest nowe redlice wysiewające, talerzowy szel oraz to, że ten siewnik ma bardzo szybką możliwość zmiany wyposażenia na trójpunkcie, czyli możemy pracować albo samym agregatem, albo samym siewnikiem, albo razem w zestawie. Drugim zestawem jest siewnik Fenix. Docelowa zmiana, tak, główna zmiana jest taka, że tutaj zastąpiliśmy aparat kołeczkowy wysiewu na aparat objętościowy. To gwarantuje nam o wiele większą precyzję wysiewu. Oczywiście to jest wszystko zasilane, cały aparat pneumatycznie. To jest siewnik o lżejszej konstrukcji, tak żeby można było pracować ciągnikiem około 100-110 Mniejszej mocy. Zbiornik jest 1000 litrów, szerokość robocza jest 3 metry. I to jest ta główna nowość, inna konstrukcja ramy, lżejszy, bardziej dostosowany do tych mniejszych ciągników. Ale taką naprawdę nowością dużą to jest Tytan 24, który ma wagę, gdzie możemy bardzo precyzyjnie dozować.
No właśnie.
Oczywiście jest sterowany poprzez Isobus, czyli tutaj mówimy już o rolnictwie precyzyjnym. Ten rozrzutnik ma zamontowany nowy adapter wyrzucający szerokiego rozrzutu, gdzie szerokość wapna może być już tutaj do 24 metrów.
To bardzo dużo.
Standardowo przy wszystkich innych adapterach było to w granicach 16 metrów, tu możemy dojść do 24 metrów. Rozrzutnik na wadze oparty na 6 sensorach, żeby tutaj ten pomiar był jak najbardziej dokładny i o precyzji tego urządzenia świadczy to, że możemy nawet tutaj wysiewać dawki wapna 200 kg. Czyli mówimy już o bardzo precyzyjnym rozrzutniku.
Bardzo małe, bardzo małe, precyzyjne.
Oczywiście ma wszystko to, co potrzebuje rolnictwo precyzyjne. Wysiew zgodnie z mapą zasobności gleby w oparciu o sygnał GPS. Czyli to technologia, która była wcześniej znana w rozsiewaczach nawozów, zagościła przy nawożeniu organicznym.
Przeszło do rozrzutnika.
Ale to wiemy, jak to dzisiaj jest ważne i to też kosztuje. Też tutaj musimy optymalnie dozować te środki na pole.